Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Przerwa na kawę. Dzisiaj moim gościem Agnieszka Hyży.
Dzień dobry, witam serdecznie, cześć.
Bardzo się cieszę, że wpadłaś, bo taki jest...
Zrobiłaś dobrą kawę.
Zrobiłam, <laughs> zrobiłam dobrą kawę, to przyszłaś. Jest sezon ślubny, ale o ślubach sobie zaraz pogadamy.
Mhm.
Zaczniemy sobie od Twojego Instagrama, gdzie chętnie odsłaniasz swoje boskie ciało. Ja się nie boję powiedzieć słowa boskie.
<laughs> O matko, wiesz co, właśnie chyba nie często.
Ale wiesz co?
Tak raz na dwa miesiące.
E, raz, raz na dwa miesiące.
No patrząc na to, co czynią moje koleżanki czy osoby, które obserwuję na Instagramie, to ja myślę, że jestem bardzo tam ubrana, bo zdarzało mi się kilka razy rzeczywiście wrzucić zdjęcie na przykład w kostiumie kąpielowym i powiem Ci, że chyba nie zawsze to był dobry pomysł.
Prawda? Pamiętam, była taka historia, gdzie jakiś straszny hejt był w ogóle, że ty się pokazałaś w kostiumie kąpielowym na plaży, na wakacjach.
Tak, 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 tak. I nawet potem pisałam, no, że, że straszne, no, że powinnam na plaży siedzieć w jakimś, tak, ubrana od stóp do głów.
Ubrana.
Wiesz co, no hejt w ogóle nam towarzyszy. Ja w ogóle mam wrażenie, że czego byśmy nie zrobili, to zawsze znajdzie się taka grupa ludzi, która gdzieś to skrytykuje i zawsze znajdzie ku temu powód.
Mhm.
Więc ja już chyba podchodzę do tego z dystansem, chociaż jakby jestem bardzo uczulona na hejt, o czym wszyscy wiedzą i jak jest taka granica przekroczona, bo jak ktoś sobie tam napisze, że nie wiem, mam niefajną sukienkę albo źle coś zrobiłam w sensie jakiejś mojej pracy zawodowej, komuś się mogłam podobać lub nie i każdy ma absolutnie do tego prawo, bo też nie wszyscy muszą mnie lubić i nie, nie wszyscy muszą kupować to, co robię.
Mhm. Mhm. Jasne.
E, no to jakby zgadzam się na to i, i, i wiem, że też muszę się pogodzić z jakąś krytyką, fajnie jeszcze jak jest konstruktywna. Natomiast absolutnie nie zgadzam się na takie wycieczki, które są nastawione tylko i wyłącznie, żeby po prostu kogoś zranić. Nie zgadzam się na wulgaryzmy, które się często pod takimi zdjęciami moimi czy kogokolwiek innego pojawiają.
Chamstwo. Mhm.
No to jest coś, z czym bardzo mocno walczę i naprawdę jestem w stanie dużo czasu poświęcić, żeby z taką osobą e, wejść w potyczkę, tylko po to, żeby dowiedzieć się też, kim jest i zdarzało mi się odkryć taką osobę.
Mhm. Jasne. Naprawdę? Ale robiłaś śledztwo? Czy po prostu rozmawiałaś z nią?
E, wiesz co, są już ku, są już ku temu narzędzia e, i to nie jest tak, że w internecie się jest anonimowym.
Mhm.
Nam się tylko tak wydaje, że nawet jak sobie fejkowy profil założymy, to, to, to nikt nas nigdy nie odkryje, a nieprawda, bo można odkryć.
Prawda. Mhm.
Policja coraz częściej pomaga w takich sprawach.
Mhm.
No i potem powiem Ci, że te rozmowy już takie prywatne, kiedy ja nagle piszę do tej osoby prywatną wiadomość zupełnie na inne konto e, i zwracam się do niej po imieniu i mówię, że wiem, gdzie mieszka i tak dalej, no to powiem Ci, zaczyna się robić wesoło.
Mhm. Mhm.
Nie zdarzyło mi się jeszcze, żeby taka osoba na przykład nie przeprosiła.
Mhm.
Działania w internecie osób rozpoznawanych, yy, no to jest jedno, to jest trochę kropla w morzu potrzeb, ale na szczęście powstają też narzędzia, żeby trochę poradzić sobie z tym problemem.
Ułatwić sobie. Mhm.
Między innymi Samuraj, w który teraz zainwestował Robert Lewandowski i Dawid Urban. To jest aplikacja, która teraz jest w fazie testowej, która ma na celu wychwytywanie mowy nienawiści w internecie.
Mhm.
Ja uważam, że to będzie w ogóle absolutna, genialna rzecz i kibicuję im mocno, żeby to wszystko się wydarzyło, tym bardziej, że wiem, że oni do tego projektu podchodzą bardzo C S R-owo.
Mhm.
W ogóle oni się angażują w takie projekty społecznie zaangażowane. I podoba mi się też między innymi to, co mówi Dawid, który jest no, takim patronem też wielu biznesów, że sam ma dzieci i chciałby, żeby jego dzieci wychowywały się po prostu w lepszym świecie, więc może oczywiście inwestować w wielkie kolejne biznesy, ale może też zainwestować w takiego samuraja.
Mhm. Prawda.
Ja mocno w to wierzę, że i administratorzy stron, i firmy, duże koncerny telefonii komórkowej będą po prostu takie rzeczy już jakby odgórnie narzucać, montować, bo, bo jak widać, my sami chyba sobie nie potrafimy z tym poradzić, więc może jak będzie system, który nas będzie po prostu blokował, to będzie inaczej.
Mhm. Żeby tego hejtu było mniej. Prawda. Blokował dokładnie. To ja sobie przejdę do Ani Lewandowskiej. Czy trenujecie razem? To mnie ciekawi.
<laughs> Tak, przez, przez internet chyba.
To mnie ciekawi.
No słuchaj, no moja historia trenowania z Anką, to już nawet mój mąż się z tego śmieje, bo e, my głównie es em esujemy, znaczy ja głównie es em esuję z nią, e, czy rozmawiam przez telefon właśnie o tym, że może trenuję. E, no Ania jest taką osobą, która bardzo mobilizuje i często mi tam pisze: Aga, jest trzydzieści dni, robimy wyzwanie.
Mhm.
Zawsze coś mi musi wypaść. Na obóz to już nie zliczę, ile razy miałam do Ani jechać. Ym, no nie trenujemy razem, no nie spotykamy się, żeby razem trenować, nie zdarzyło nam się to, ale podglądam Anię, mam jej aplikację, którą uważam, że jest świetnie zrobiona i, i kiedyś tam zdarzało mi się ćwiczyć rzeczywiście z tą aplikacją, e, ale wiele jej produktów stosuję i bardzo lubię, o czym Ania wie.
Mhm. Ale... Jakich?
No jest na przykład y, przepyszny, takie smoothie, które ona ma, takie zimne, e, jest jeden taki mój ukochany zie-, zielony, który, który uwielbiam.
Mhm.
E, no olej kokosowy, na którym smażę, to jest też Ani.
Mus kokosowy?
Olej taki kokosowy, taki, a mus kokosowy to nie, nie znam, że fajne.
Tak, a mus? To ja ci powiem, ojej. <laughs>
Batoniki są u nas zawsze w szufladzie, lody są w lodówce, więc też jest generalnie tak, chociaż pojawia się pizza, jak na przykład wczoraj wieczorem.
Czyli jest zdrowo u was w domu. Mhm.
Mój mąż też ma kilka takich swoich słabości, że wiem, że jak chcę mu poprawić humor albo coś z nim załatwić, to wiem, co mam kupić w sklepie, ba, nawet już panie u nas w naszym osiedlowym sklepie, jak widzą, co biorę, to mówią, o, dla pana Grzesia.
Okej. <laughs> To wtedy musisz... Nie jesteś na diecie, czy jesteś?
Nie, nigdy w ogóle w życiu nie byłam na diecie.
A, naprawdę?
Nie, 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 nigdy żadnych.
Mając taką figurę nigdy nie byłaś na diecie?
Wiesz co, to, to jest jakaś chyba genetyczna dieta, bo chociaż powiem Ci, że po trzydziestce zauważyłam, że to już nie jest tak, że mogę wszystko w siebie wrzucić i jest okej.
Mhm.
Rzeczywiście gdzieś tam się, jak to ostatnio ktoś mi powiedział, jakiś mot-, motylek się mi tam robi z tyłu, więc walczę z tym motylkiem, wróciłam teraz na treningi, mobilizuję się też z moim Grześkiem, który znów jest taki, że jak on sobie narzuci taki rygor, to tam już nie ma zmiłuj się.
Motylek. <laughs> A on chyba ostro trenuje. Miał taki moment, że chyba ostro trenował, prawda?
Czy w ogóle on jest, gdzieś go sport wychował, bo on uprawiał różne sztuki walki, e, i, i to mu było zawsze bardzo bliskie.
Mhm. Mhm.
E, także on ma we krwi trochę i w tym ciele już taką pamięć w ogóle sportową.
Mhm.
E, To, ile on spala podczas jednego koncertu, to już jest naprawdę niezły trening.
Prawda. On musi też mieć chyba niezłą kondycję na te e, koncerty.
Ale on ma też, tak, no i, i jakby żeby on pojechał no, w taką trasę trzy-czteromiesięczną jak teraz, no to on też nie może być kompletnym flakiem. Natomiast u niego to też są takie jakby zrywy i robimy sobie też przerwy.
Oczywiście, że tak. Mhm.
No generalnie wakacje są zawsze takim czasem, że trochę odpuszczamy.
Luzu.
Mam też na przykład takie okresy, że w ogóle nie piję alkoholu.
Mhm.
Drink, piwo, wino w ogóle absolutnie odpada. Teraz jestem na przykład w takim czasie e, do wakacji, tak sobie zapowiedziałam, swoich wakacji takich tych prywatnych.
Mhm. Do wakacji. <laughs> Tak.
I powiem Ci, że to jest coś, co ja widzę po sobie od razu, że woda schodzi, że skóra się robi inna, także dokładnie.
Od razu. Lepsza. Bo jednak to są puste kalorie, jakby nie patrzeć, no.
Poza tym kiedyś było tak, że się szło na imprezę, wracało się o trzeciej rano i było na drugi dzień super, a teraz ja wstaję na drugi dzień i ja po prostu widzę, że to już nie, nie ta Agnieszka, co kiedyś.
Że już to nie tak. Mówisz, że pracujesz w telewizji, ale robisz coś jeszcze innego i to są śluby. To jest portal wedding kropka p l.
Tak.
W ogóle skąd pomysł na to, żeby właśnie przeskoczyć z, z telewizji do ślubów?
Do ślubów?
<laughs>
E, wiesz co, to już jest tak naprawdę historia, która się toczy wiele, wiele lat i te śluby to tak i, i, i miały różne jakby aspekty w moim życiu, e, zarówno i organizacji targów ślubnych, i magazynu, i właśnie działań w internecie. No bo nie jest tajemnicą, że my generalnie żyjemy i organizujemy wszystko w internecie, więc w którymś momencie ja też wiedziałam i czułam, że no śluby też pójdą w tą stronę i poczuł to też wedding kropka p l jako no taka największa platforma w Polsce, która no dostarcza jakby tej ogromnej wiedzy i też możliwości organizacji tej uroczystości.
Mhm. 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 Mhm.
I, i, i rzeczywiście jest to taki mój gdzieś tam konik i cały czas jakieś nowe projekty weddingowe w, w tym kierunku robimy. Ostatnio nawet pojawił się na rynku, jako pierwsi właśnie to zrobiliśmy, wedding kropka p l wypuścił raport o branży, o rynku ślubnym w Polsce.
Mhm.
No i powiem Ci, liczby, które się pojawiły, są nieprawdopodobne, bo to...
I właśnie ja się zapytam o te liczby, bo na pewno w tym raporcie padły jakieś kwoty.
Aha, za ile?
Tak, za ile? Ile wydajemy na wesela? Bo wydaje mi się, że to są coraz większe pieniądze, patrząc na to, jak to wyglądało kiedyś.
Mhm. O, to prawda, to jakby z roku na rok ten budżet nasz weselny się powiększa. No coraz większa liczba osób, to są budżety powyżej pięćdziesięciu tysięcy złotych, to jest około trzydzieści procent, ale co dla mnie było też zaskoczeniem, to jest kwota za ten tak zwany y, talerzyk, która kiedyś to było sto, sto pięćdziesiąt złotych, to już było w ogóle bardzo wygórowana kwota, a teraz ta większość wesel to są kwoty powyżej dwustu złotych za jeden talerzyk.
Mhm. To już jest naprawdę dużo. Mhm. Mhm.
W związku z tym rzeczywiście no, my w Polsce potrafimy wydać dużo. Jesteśmy krajem, który organizuje naprawdę spore wesele, bo odsetek też wesel powyżej stu osób, y, czy nawet stu pięćdziesięciu jest dość spory.
Mhm. Mhm.
Wesel takich malutkich jest dość niewiele.
Mhm.
Coraz popularniejsze są wesela wyjazdowe i w ogóle to, żebyśmy, tak, to żebyśmy brali e, ślub gdzieś we Włoszech.
Naprawdę? O.
We Włochy są zresztą taką destynacją najbardziej popularną, to też wyszło z naszych badań.
Mhm. A o Włochach też rozmawiamy, tak.
Tak, także jestem bardzo typowa w tym względzie.
<laughs> Tak.
Wyjeżdżamy w podróże poślubne, ponad sześćdziesiąt Osób planuje od razu podróż poślubną. Także rzeczywiście okazuje się, że no wydajemy więcej, poświęcamy też dużo więcej czasu. Dla mnie to jest niesamowite, słuchaj, że pary potrafią spędzić rok albo półtorej roku i to jest większa część, organizując ślub.
To prawda. Ja wiem, o czym mówisz, bo moja koleżanka zaczęła planować ślub na dwa lata przed tym, jak ten ślub miał się wydarzyć, gdzie ja sobie myślałam, jej, dwa lata to jest strasznie dużo czasu. Ja swój...
Ile się może zmienić?
Dokładnie.
Narzeczonego można zmienić nawet.
Oczywiście, że tak. Ja swój ślub organizowałam w pół roku i pół roku mi się wydawało, że to jest bardzo długo.
To chcę powiedzieć, że chyba pół roku to tylko pięć procent par weselnych właśnie w takim czasie organizuje, o ile dobrze pamiętam.
Naprawdę? Ale wiesz co? Ja się bardzo zdziwiłam, dlatego że jak na przykład zadzwoniłam do fotografa czy do jakiegoś D J-a, nie ma terminu i on mi odpowiadał, no w przyszłym roku.
Nie ma terminów.
Ja mówię, ale jak w przyszłym roku? Ja przecież chcę w tym roku. On tak mówi, no późno się już pani obudziła.
No są jeszcze opcje tak zwanych last minute, <laughs> to, to się zdarza, że rzeczywiście jakieś się terminy zwalniają i można wskoczyć w ten termin, ale jeżeli chcesz mieć sprawdzonych usługodawców, sprawdzone miejsce, bo jakby lokacja i lokalizacja to jest coś, co determinuje potem wiele innych, innych atrakcji i usług, no to rzeczywiście ten rok to jest takie w ogóle minimum e, bezpieczne, żeby, żeby planować.
Mhm. <laughs> Mhm. Mhm.
No trochę wiek nasz też idzie do góry, bo jest coraz więcej par, które po trzydziestce planują te uroczystości.
Mhm. Decydują się.
Jest też trochę już tak zwanych drugich ślubów.
Mhm.
One też trochę wyglądają inaczej i właśnie też często odbywają się za granicą. O czym wiem ja?
No tak, no bo już... <laughs> No i słuchaj, no to jak mówimy już o tym, mówimy o zagranicy, no to Rzym.
<laughs> Najlepiej. Mm.
Byliście w Rzymie, kiedy to było? Ale jakoś niedawno, bo świętowaliście czwartą rocznicę, czwartą rocznicę ślubu.
Dwa tygodnie temu byliśmy w Rzymie.
Dlaczego akurat ten Rzym?
E, bo tam był nasz ślub, tam odbyło się nasze wesele.
Mhm. Dlaczego był tam ślub i dlaczego tam było wesele?
Wiesz co, z różnych powodów i prywatnych, bo po prostu w, z szacunku też do naszych bliskich, do tego, że to jest druga uroczystość, to chcieliśmy to zrobić w bardzo kameralny sposób, z dala od różnych ciekawskich, wścibskich oczu tutaj, być tylko z najbliższymi w pięknym miejscu i tak sobie ten Rzym wymyśliliśmy naprawdę spontanicznie, bo myśmy wszystko zorganizowali chyba w dwa miesiące.
Mhm. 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 Czyli bardzo szybko.
Więc w ogóle nie, nie mieścimy się w żadnych statystykach wedding kropka p l po prostu, kompletnie nie. Szef bez butów chodzi, jak to się mówi, więc rzeczywiście wszystko oczywiście z pomocą jakichś osób zaprzyjaźnionych z branży udało się to zorganizować, bo ja nigdy nie zapomnę i myślę, że te osoby również jak kwiatki nawet były przewożone do Rzymu razem z moimi gośćmi.
Tak.
Mój bukiet <laughs> leciał, bo ja sobie nie wyobrażałam, żeby nie mieć od mojej ulubionej dekoratorki mojego bukietu.
Wow. <laughs> Oczywiście.
Natomiast ten Rzym no, był takim kompromisem właśnie, że chcieliśmy uciec, nie do końca się udało, bo właśnie turyści nas spotkali i sprzedali nasze zdjęcia, ale jakby to zupełnie inna historia.
Mhm.
Bardzo polecam to miejsce, jest tam no, niezwykle magicznie i jakoś tak po czterech latach udało się wrócić właśnie w te same miejsca.
Miejsca.
Czego mogę Ci życzyć?
No ja zawsze odpowiadam już od wielu lat to samo, że zdrowie. Jakby życie moje i moich najbliższych się zweryfikowało już tyle razy, że można mieć, wiesz co, wszystko.
Mhm.
Można być...
Można mieć pieniądze, można mieć karierę.
Jak nie ma zdrowia, to nie ma nic. Więc tylko tego. I żeby mnie dzieci trochę bardziej słuchały.
Więc ja... <laughs> Dobrze, w takim razie życzę Ci bardzo dużo zdrowia.
Dziękuję.
Życzę Ci, żeby te dzieci chodziły po prostu jak w zegareczku, tak.
Jak w zegareczku szwajcarskim? Nie, wiesz co, to niekoniecznie. Ja w ogóle zawsze mówię, brudne dzieci, szczęśliwe dzieci.
Tak. Ja też jestem tego zdania.
Ja wolę, żeby one były takie na luzie, ale tak trochę, jak mama powie w lewo, to żeby było w lewo, a nie w prawo.
Ale żeby troszeczkę. A nie w prawo. Bardzo Ci, Agnieszka, dziękuję za przemiłą rozmowę.
Dzięki.
To była Agnieszka Hyży, to była Przerwa na kawę i widzimy się w kolejnym odcinku.
Również.